Krótka historia parafii Świętego Krzyża w Bydgoszczy. Część pierwsza. Organizowanie nowego ośrodka duszpasterskiego. Dzieje parafii Świętego Krzyża sięgają 1 września 1970 roku. Tego dnia arcybiskup metropolita gnieźnieński i warszawski, kardynał Stefan Wyszyński, dostrzegając potrzebę utworzenia samodzielnego ośrodka duszpasterskiego na osiedlu leśnym w Bydgoszczy, wyznaczył jego przyszły obszar, obejmujący ulice Aleję 1 Maja, Powstańców Warszawy, Skromną i Artyleryjską. Znaczna odległość do parafii macierzystej świętego Wincentego a Paulo, pod którą wówczas podlegali mieszkańcy tej części miasta, utrudniała im udział w życiu religijnym. Mimo to ówczesne władze wojewódzkie nie wyrażały zgody ani na erygowanie nowej parafii, ani na budowę świątyni. Pragnąc jednak zaradzić potrzebom duchowym rozwijającej się wspólnoty, kardynał prymas wydał 1 września 1970 roku dekret, w którym dotychczasową kaplicę cmentarną na cmentarzu nowofarnym przy ulicy Artyleryjskiej 10 przeznaczył na Dom Boży. Jednocześnie powierzył opiekę duszpasterską nad nią księdzu Eugeniuszowi Barełkowskiemu, mianując go rektorem kościoła. Od pierwszych dni regularnego duszpasterstwa, stałych nabożeństw i katechez dzieci oraz młodzieży, wierni coraz liczniej gromadzili się na modlitwie, wyraźnie potwierdzając potrzebę istnienia odrębnego ośrodka duszpasterskiego na osiedlu leśnym. Dnia 2 stycznia 1971 roku kardynał prymas, zgodnie z kanonem 1168 paragrafu 1 Kodeksu Prawa Kanonicznego, nadał kaplicy cmentarnej tytuł kościoła pod wezwaniem Świętego Krzyża. Kilka miesięcy później, 19 marca 1971 roku, wydał dekret, w którym opierając się na kanonie 1427 ustanowił przy tym kościele ośrodek duszpasterski. Rektor kościoła otrzymał wówczas wszystkie prawa i obowiązki przysługujące duszpasterzowi parafii. Nowo utworzony ośrodek objął wiernych zamieszkujących obie strony Alei 1 Maja, obecnie ulicy Gdańskiej, od numeru 142 do 242 oraz ulicę Artyleryjską, Powstańców Warszawy, Związku Walki Młodych, Zaświat i Skromną. Łącznie 2450 osób. Jednocześnie dom mieszkalny na terenie cmentarza został wyłączony spod administracji parafii farnej i przeznaczony na mieszkanie dla kapłanów pracujących w ośrodku duszpasterskim.
Po utworzeniu ośrodka wierni jeszcze liczniej uczestniczyli w nabożeństwach, zwłaszcza w niedzielę i święta, umacniając więzi wspólnotowe. Liczba uczestników niedzielnej Eucharystii była tak duża, że wielu z nich nie mieściło się we wnętrzu kościoła i zmuszone było stać na zewnątrz. W tej sytuacji zaszła konieczność budowy wiaty przed świątynią. W sierpniu 1973 roku w ciągu zaledwie kilku godzin postawiono konstrukcję, która mogła pomieścić około 100 wiernych. Tego samego roku, 27 maja, kardynał Stefan Wyszyński przeprowadził w ośrodku duszpasterskim pierwszą wizytację kanoniczną. Od 1976 roku Kuria Metropolitalna kilkakrotnie zwracała się do władz wojewódzkich w Bydgoszczy z prośbą o zgodę na erygowanie parafii. Po latach odmów dopiero 3 kwietnia 1979 roku władze nie zgłosiły zastrzeżeń wobec powołania parafii rzymskokatolickiej przy kościele Świętego Krzyża. Na mocy kanonu 1428 Kodeksu Prawa Kanonicznego kardynał Stefan Wyszyński, prymas Polski, erygował parafię pod wezwaniem Świętego Krzyża w Bydgoszczy. Jej granice pokrywały się z dotychczasowymi granicami ośrodka duszpasterskiego. Z dniem 1 grudnia 1979 roku dotychczasowy rektor, ksiądz Eugeniusz Barełkowski, został mianowany pierwszym proboszczem parafii. Wkrótce po erygowaniu parafii ksiądz proboszcz we współpracy z kurią metropolitalną rozpoczął starania o budowę nowego kościoła w miejscu dotychczasowej kaplicy. Dnia 8 kwietnia 1981 roku władze wojewódzkie wydały zezwolenie na budowę świątyni. Podczas 8 lat wznoszenia kościoła życie religijne w parafii nie tylko nie zostało zaniedbane, lecz przeciwnie, tętniło nieprzerwaną aktywnością. Nigdy nie odwołano żadnej mszy świętej ani nabożeństwa. Regularnie odbywały się rekolekcje, misje parafialne oraz wizytacje kanoniczne. Katecheza dzieci i młodzieży prowadzona była nieustannie. Gdy podczas budowy konieczne stało się rozebranie salki katechetycznej przy starej kaplicy, w ciągu 4 tygodni powstała nowa sala przy plebanii. Dnia 15 czerwca 1992 roku na mocy kanonu 515 paragrafu 2 Kuria Metropolitalna wyłączyła z parafii świętego Wincentego a Paulo ulicę Dwernickiego 4, Podchorążych i Leśną, a także z parafii Osielsko ulicę Hipiczną, Niemcz, Zacisze, Rymarską, Jeździecką, Podkowy oraz Rekreacyjną i przyłączyła je do parafii Świętego Krzyża. Od tego momentu parafia liczy 3400 wiernych.